Wild, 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 wild obsession party.
Siemano moi kochani, z tej strony Shadow. Dzisiaj ściągnąłem sobie grę FIFA World, no i rozegrałem już jeden mecz, wygrałem go dzięki mojemu koledze, który strzelił bramkę. No i zagram sobie kolejny mecz, bo jeżeli zdobędę 9 punktów, dostanę 1600 monet i wtedy będę mógł kupić sobie srebrną paczkę, w której będą jacyś, może będą jacyś w miarę ogarnięci gracze, bo jedynym moim ogarniętym graczem jest, jak on się zwie? Nie wiem, on w ogóle nic nie kosztuje i on jest moim jednym z ogarniętych graczy. Więc lecimy dalej. Chcemy grać. <coughs> Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie konfiguracja. Szukaj. Tylko w poprzednim meczu miałem takie lagi, że o ja pierdolę. Więc przepraszam za to, że przeklnąłem. Teraz muszę zobaczyć. O, weźmiemy sobie te stroje. No i gotów, dobra. I lecimy, tak. No jego skład jest nad wyraz, jak to powiedzieć, no też nie ma jakiś, nie no, ma dwóch, trzech może lepszych zawodników. O, tutaj jest złota karta. No to jest, jego skład jest lepszy niż mój. Ale ma jedną przegraną, ja mam jedną wygraną, więc zobaczymy. Może z nim wygram, może damy radę, tak. Obyśmy dali radę. O, już. No pewnie będą lagi, nie będą, będą. Nie, nie ma takich dużych lag. Więc jest lepiej niż w tamtym meczu, czyli to była wina tamtego gościa. Bo miał tak okrutne lagi, że no nie wiem. Jakby miał kurwa komputer z lat 90. Dobra, przejęcie. Boom.
Lecimy z tym koksem. O ty cwelu. O! Dobrze jest. Moja gała. Moja gała. Tutaj. Co za lamus, no co za lamus. No Boże święty, żeś zablokował mój strzał, no. Cię chyba suty pieką, gościu. O nie. O nie, co ja zrobiłem? Odpuściłem mu. Wyjdź stąd. No, dawaj, dawaj, dawaj. Już. Lecimy. Hopla. O nie. Jest dobrze. Jest dobrze. Dobra, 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 dobra. Nie, nie dobra, nie dobra. Och. No, pierwszy strzał, tak? No, jest dobrze jak na razie, jest na razie dobrze. O, nie, nie przejąłem piłki. Jeżeli będziecie mieli lagi, to... O, jest. Z całego serca przepraszam. O nie. No chyba cię popierdoliłem, gościu. No biegnij do niego. O, to czarny cwel, ty. Jaka cipka. No weź. Jezu, jak się bałem, ty. Co za gość. Co za matą, ja nie mogę. O nie. Ale jestem dobry, ty. Jak strzelę w tym meczu gola, to będę kotem. No wyjdź, co ty robisz, człowieku? Czy ty w ogóle wiesz, co ty teraz zrobiłeś? Będę wrzucał. I teraz... Nie, oczywiście nie ma bramki. No po co strzelać bramkę, frajerze? Na co to komu? No oczywiście. Zmień tego jebanego gracza. Kurwa pierdolona. Dobrze. Dobrze, że przynajmniej to złapał, jak to bramkarz 50, 50 kurwa dwa sumy, no to sorry ty. No jak ty chuju pierdolony. O ty cwel, no faul był, ej. Dobrze, czerwona. Tylko żółta kartka, no tylko żółta kartka. Przykro mi, no. Przykro mi, że nie czerwona, no niestety. No nie, no nie, no nie. Dobrze, dobrze, możdżeń, dawaj, dawaj, dawaj. O nie, co ja zrobiłem? Po co ja się takim kurwa kręciłem po tym polu? Już. No i fajnie, ty, no i super, jak on jest szybszy niż wszyscy moi kurwa zawodnicy razem wzięci.
Jeszcze tamten frajer biegł bokiem, no to jak on to miał w ogóle zrobić? Jak on to miał w ogóle zrobić? No remis bezbramkowy niestety, no. Chcieliście zobaczyć bramki, nie udało się, ale bramki będą, nie, no w drugiej połowie będą, no. Oby moje, oby moje. Zobaczymy, co tam w składzie. Nie, jeszcze są dobrzy, dobra. Lecimy dalej, jeszcze są ogarnięci w miarę, to już wznów mecz. Ziomek, dobra. Tylko... Nie, nie, ten to jest podejrzane. To już myślałem, że tam nikogo nie ma i... Nie! Dawaj, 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 ziomek, ziomek, ziomek. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No nie. No biegnij do tego cwela. Nie, ja stracę teraz bramkę. No i chuj, no i chuj ty. Jezu, co ja zrobiłem, no. Wypierdalaj spać, kurwo jebana. Jezu, jak się bałem, no. Co ja zrobiłem w ogóle teraz? No co za Franca? Jak on tymi kurwa wślizgami lata jak po tym boisku jak szmata. Dawaj, bo ja muszę coś zrobić, coś strzelić, no. O nie, no po co ja to zrobiłem? Co ja odjebałem w ogóle teraz? Kurwa mać. O nie, no gdzie podałeś, cwelu? W sumie to wykopałeś. No i zobacz, jak on ma... To jest taki kurwa lamus jebany. Wypierdalaj stąd. Kurwa jebana. Kurwa brzydka. Dobrze, dawaj, dawaj. No co za lamy, no! Jak oni są tacy wolni! No kurwa, no ja nie wiem, no. Wawrzyniak to jest przy nich kurwa... Król kurwa szybkości, no. O nie, no. Co ty zrobiłeś? Po co? No co za lamus, no. Mogła być brama. No co za cwel. No nie. Już chciałem uderzać tak z daleka, co tam? Nie. No co za kurwa jebana szmata, no. O Jezu. Jezu, niech. Ja nie mogę tak, nie mogę tego zrobić, no nie mogę. Wypierdalaj stąd.
No ty chujo zajebana, ty. Kurwa, ty mnie ścięłeś, pizdo pierdolone. O ty chuju. To nie gra ta sama osoba, bo on gra lepiej niż... On gra lepiej niż tamten frajer. Co ty zrobiłeś? No co za kurwa, no. Dawaj, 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 dawaj. Nie, kurwa, nie. No nie, no. No nie mogę, no. To za kurwa cwel, no. Przepraszam, że przeklinam, ale jestem tak zdenerwowany, że ja nie mogę. Co za farciarz, ty, ja nie mogę, no. Jaki lamus, no zobaczcie, zobaczcie, to jest... Jaki fart, ty. To jest fart strzelającego. Znaczy broniącego, nie wiem jak to tam nazwać. No dawaj, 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 gościu. No i koniec meczu. Świetnie, remis, no. To nie było moje marzenie, ale no cóż. No cóż, no remis, no chciałem, żeby było lepiej, ale... Cóż. Nowy poziom, wow, 100 monet. Dzięki. <coughs> Wróć do centrali. Dobra. To będzie chyba na tyle tego odcinka i jeżeli nie wiecie, czy zagrać w FIFA World, to polecam wam tą grę, ona jest naprawdę całkiem spoko. I jeżeli moje ustawienie jest jakieś złe, czy coś tu nie pasuje i coś byście zmienili, to naprawdę, jeżeli napisalibyście mi to w komentarzu, to Jezu, jak moje siostry się drą, to byłbym bardzo wdzięczny. No i myślę, że wam się podobało. Dobra, cześć, trzymajcie się.